Cześć, z tej strony Talib, witam was na kolejnym odcinku Wiedźmina. Tym razem jest to chyba trzeci. Gramy już po południu. No i co tu dłużej przedłużać, kontynuujmy. Właśnie w ten sposób gra przypomina nam ostatnio, co robiliśmy. Bardzo fajny pomysł, chyba zaczerpnięty z Darksiders dwójki.
O krok, ale cały czas pozostawała nieuchwytna.
No dobra, no wiemy, wiemy, że jej szukał i nie mógł znaleźć. Biedny Geralt. No dawaj, dawaj, gro. Okej. Co mieliśmy zrobić? A, ekwipunek przejrzeć. Mm, okej. Aktualnie posiadam, okej. Cechy. Okej. Tutaj możemy coś użyć, ciekawego mamy. Jakiś puszcz... Aha, tutaj mamy eliksiry, okej. Yy, aha, okej, możemy sobie tak zamienić, fajnie. Nie wiem, co to było. Nie, nie, nie mapa, nie mapa. Przedmioty fabularne, okej. Kuszy jeszcze chyba nie mam na wyposażeniu, bełtów też. A, okej, dobra, tak widzę, że mogę się odekwipować. Ale mapa świata. Mieliśmy się zająć chyba... Tam jest nasza płotka. Tablicę ogłoszeń widzieliśmy, dostępne zadanie. Jak to zna-? A, tutaj jest u mnie znacznik, okej. Dobra, pobiegnijmy sobie. Nie wiem, dużo mamy chyba? Nie, nie, kawałek tylko, okej. Nie no, ta gra naprawdę na średnich detalach wygląda całkiem nieźle. Tutaj z tym kowalem.
Pięćdziesiąt lat!
Pogadajmy, co ma nam do powiedzenia.
Co tu się stało?
A chłodno mi było w nocy, to podłożyłem sobie ogień pod kuźnię. Trzaskało aż miło i kiełbaskę upiekłem. No jak myślisz, co tu się stało, baranie? Ktoś podpalił mi chałupę, warsztat, wszystko straciłem, wszystko!
No niestety, nie lubią mnie ludzi tutaj. Okażmy współczucie.
Przykro mi.
Nie bądźmy tępymi lujami.
Podejrzewasz kogoś?
Całą wieś. Mieszkam tu od półwiecza. Myślałem, że mają mnie za swojego. Ale wszystko się zmieniło, jak przyszli czarni. Jestem jedynym kowalem w okolicy, więc muszę obsługiwać firmę.
A, i po prostu ktoś się chciał zemścić na nim.
Klepać pogięte blachy, zakładać podkowy i takie tam. Nilfgaardczycy nie płacą mi ani grosza. Dają tylko materiały i rozkazy. Ale do ludzi to nie dociera. Myślą, że bogacę się na ich nieszczęściu, że śpię na kupie złota niby smok. Przestali się do mnie odzywać, plują na mój widok, a teraz to...
No dobra, zaoferujmy pomoc.
Mogę znaleźć tego podpalacza, jeśli jesteś gotów zapłacić.
Niewiele mi zostało, ale dam wszystko, bylebyś mi przyprowadził tego sukinsyna, żeby dostał na co zasłużył. Tej nocy, kiedy był pożar, słyszałem, jak coś się rusza za chatą. Szukałem tam potem jakichś śladów, ale nic nie znalazłem. No ale ja nie mam kocich oczu. Powodzenia.
No, czyli nasz kolega wie coś więcej na temat wiedźmińskiego fachu. No dobra, yy, a weźmy to zadanie. Yy, nie, nie tak. Wyjdź. Jeszcze raz glosariusz, nie. Chemia, samouczek, postacie, rzemiosło, nie. Medytacja, nie. God damn it. Jak możemy zadania śledzić? No nie. To co to jest? A, to jest pochodnia, okej. Igni mamy wyekwipowane. Mm, a, tu mamy zadania. Ja szukam i szukam. E, to nie jest. Zlecenia wiedźmińskie. Aha. Sugerowany poziom dwa. Dobra, to wejdźmy sobie. Weźmy sobie to zadanie. I rzućmy okiem na mapę. Jak daleko mamy mm, się tam udać. Uuu, a nie, to tutaj. Moment. Biały sad tutaj. Da się już przybliżyć. No ale nie mam nic. Mm. A co to jest za zadanie w ogóle? Ten, jeszcze raz poszukajmy, przeczytajmy. Zabij gulę. Mm, nie, tu poboczne szukamy przecież. E, Okej. Mm, szukał brata. No to kiedyś go poszukamy. Tutaj weźmy. Poszukajmy, dobra. Tutaj musimy odpalić nasz wiedźmiński zmysł.
Sobie wrócę i upoluję niedźwiedzia.
Nic tu nie widzę. Biorę sobie składnik na pewno. O, okej, okej, mamy tutaj coś. Dobra, tutaj jeszcze też sobie zbiorę składnik. Zbadaj.
Ślady butów. Męskie. Duży rozmiar.
Okej, a w ogóle to ja mam takie pytanie. Mogę sobie tutaj odpalić medytację? Yy... Ale nie, okej, to jest tylko bestiariusz. Składniki alchemiczne. Postacie, rzemiosło. Okej, możemy...
Tutaj coś zrobić, ale nie, nie rzemiosło, alchemia. Yy, alkoholu nie możemy, ja chcę jaskółkę. Czego nie mamy? Dobra, poszukajmy jakiegoś badziewia. Bo widzę, że zmieniło się tutaj najwyraźniej. To jest yy, płatki białego mirtu. To chyba nie jest nam potrzebne do jaskółki. No idźże, idźże, Geralt. Aha, dobra, i tu nam się kończy trop, okej.
Zdjął buty i wszedł do wody. Pewnie chciał zatrzeć ślady.
No pewnie tak, no nie głupi był. Kurczę. Wędka, sieć rybacka. Mm, weźmiemy oreny chyba. To nam jest najbardziej potrzebne. No nie, jak się zbagował w takim przejściu.
Nabierać czy nie nabierać?
Przejdźmy się tutaj dookoła. Blekot sobie weźmy.
To co, może pójdziesz do studni w haczach?
Kurczę, ale są straszne dropy chwilowe. No nie, ja bym poszedł tutaj. Zobaczył, czy czegoś nie ma. Hmm. Nic tu nie widzę, kurczę. Może tutaj. O! Popytajmy ich, może coś widzieli, coś wiedzą.
Obserwuję cię, Nordlingu.
A, to są czarni.
Nordlingu?
Okej.
Duże.
Ale nie, o z tym porozmawiajmy. Też się nie da, kurczę.
Dużo nas tu pracy czeka. Oj, dużo.
No dobra, tutaj. Sprawdźmy jeszcze raz, jest możliwość? Nie, już nie ma możliwości. No dobra, no pójdę tutaj dołem.
Ze śliwek mnie chyba brzuch boli.
Nic nie ma. Tutaj też nic nie ma. No nie wiem, no kurczę, kurczę. Nie mogę skakać w wodzie, kurczę. Tego chłopca zapytajmy.
A ja dziś dostałem majtkę chleba.
No super, no po prostu stary. Wygrałeś życie, gratuluję. Nie no, no kurczę. Jak to ogarnąć? Dobra, weźmy wszystko. To nam nic nie da pewnie.
Ja tu nie widzę żadnych śladów. Przeszukałem wszystko, co się dało. Choć nie, nie, moment, moment, moment. Tutaj jest wszystko. Tu są kolejne ślady.
Z tego wszystkiego zgubił buty.
Czyżby coś go zaatakowało tutaj?
Coś wyskoczyło na niego z szuwarów. Utopce, ale zdołał uciec.
No okej, dobra. Tutaj już widzimy, że poszedł ciul.
Krwawił, ale niezbyt obficie. Rana powierzchowna.
No, drasnęło go coś.
Ślady prowadzą z powrotem do wsi.
Opowiadała, że kiedyś jak kowalowi to chłopy zaraz wzięli na spytki wiedźmaka, co akurat polował.
No. No, dawaj, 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 Geralt.
A że ten coś mataczył, to mu rachciach łeb ukręci.
Mieniec.
Tak było. Tyle, że dzieciaka jakiś utopiec zeżarł.
I to tutaj prowadzi nasz
Do tego nie... I co wtedy zrobili?
ślad do chałupy. Dobra, wchodzimy z buta.
Mój ślad się urywa, ale mogę go poznać po ranie.
Ale najpierw przeszukajmy chałupę. Oreny, bierę. Do użytku zwykły przedmiot. To ja nie chcę takiego gunwa. Tutaj coś mamy ciekawego. Eee, butelka wody może się przydać. To się może przydać. Mm, co tu jeszcze mamy? A ty co tak rzępoli, rzęzisz, babo? To sobie weźmiemy. To nam chyba niepotrzebne. O, jest ciul.
Ślady pazurów utopca. To musi być on.
Porozmawiajmy z nim.
Paskudna rana. Wpadłeś na utopca?
A chuj cię to obchodzi?
O, nie tylko podpalacz, ale i mistrz ciętej riposty. No chodź, kowal chce się z tobą rozmówić.
Ja z nieludźmi nie gadam, bo to kurwa syny są.
Hehe. Ach, ten rasizm.
Najgorszy. Chciwe niby sroki. Dla złota wszystko zrobią.
O, muszę sobie wodę otworzyć.
Wykują nam gardła poderżną. Dobrze mówię? Słuchaj, dogadajmy się jak człowiek z człowiekiem. Nie wydasz mnie, to ci zapłacę. Mateczka mnie odumarła niedawno, sprzedałem jej narzędzia. Trochę już wydałem, ale
Nie, nie przekupisz nas, ciulu. Nie ma takiej opcji.
Ja w odróżnieniu od sroki krasnoludów chciwy nie jestem, więc mnie nie przekupisz.
Dokładnie.
No to obiję ci mordę!
Oj, oj. Zaczarujmy go naszym znakiem akcji.
Spokój i chodź za mną.
Fajny, fajny jest ten motyw ogłupiania. Dobra, idzie za nami.
Muszę przeprosić. Iść przeprosić.
No chodź, chodź, chodź. Gdzie idziemy? Tutaj.
Uff!
No chodź, spróbuj.
Gościwuj, wychylisz ze mną kufelek?
Od teraz Derwan. D R W A N.
A, króle się biją, chłopi giną.
Nie gościwój.
Matko, ile on będzie szedł? Dobra, spróbujmy.
Krzyżyny. Co to w ogóle za imię Derwan?
<laughs> Tam już słychać po prostu jakieś Volksdeutsche podpisały listę, kurczę. Pewnie. O, jest. I ta aura cała, no nie. Nieźle, nieźle to zrobili.
Co? Co jest? Proszę, oto wioskowy piroman we własnej osobie.
Nie pełka? Ty? Nigdy od twojej matki grosza nie wziąłem. Tak się odwdzięczasz?
<clears throat> Oj, musiałem sobie odchrząknąć.
Pora, żołnierze, pozwólcie! Nie, Filip, błagam, wypiłem!
No i co? I to nie zwalnia, kurczę.
Mówiłem wam, mistrzu Wili, pomożemy w odbudowie, jak dostaniemy posiłki. Materiały już zamówione. Nie o to chodzi. To podpalacz. Wiedźmin go złapał. Ta kuźnia była kluczowa dla garnizonu. Jej zniszczenie to sabotaż, więc obejdzie się bez sądu. Na drzewo!
No, krótka piłka, kurczę.
Teraz to cię dopiero we wsi polubię.
No, oczywiście sarkazm.
Teraz to ja już mam ich wszystkich w dupie.
<laughs> Zdrowe podejście, kurczę.
Wiesz, z początku też nienawidziłem czarnych, jak wszyscy. Teraz myślę, że może wreszcie zaprowadzą tu porządek, że nauczą ich nie robić molestu.
Nie, no chyba nie będziemy brać ka- A nie, weźmiemy kasę od niego.
Mniejsza z tym. Twoja nagroda.
Dawaj.
A tak poza tym parę rzeczy udało mi się z pożaru wynieść. No i kowadło jest wciąż całe, więc coś tam mogę na nim wyklepać. Jak czegoś potrzebujesz, to powiedz, dam zniżkę.
No okej, no to pogadajmy.
Witam stałego klienta.
Czego potrzeba? Pokaż mi swoje towary.
Pokaż mi, co masz na sprzedaż.
No dobra, dobra, dobra. Aha, okej, tutaj się przychodzi. Co tutaj jest? Mm. No, drogo, drogo, a ja mam tylko dwieście siedemdziesiąt orenów. Dobra, na razie nie będziemy nic kupować.
Bywaj.
<clears throat> Chodź. Albo nie, chodź na panie.
Witam stałego klienta.
Wiem, co zrobimy. Po, y, pokaż mi swoje towary.
Pokaż mi, co masz na sprzedaż.
A ja zrobię tak. Y, nie rzemiosło. Okej. Dobra, wiem jak to się robi w dwójce, było bardzo podobnie. Napraw, nie, usuń ulepszenie, rozbierz na części. Nie. Kurde, jeszcze te pieprzone samouczki. Sklep, okej. Do użytku. Pozostałe.
Nie da się sprzedać wędki? Kurde, panie. No to nic, dobra.
Bywaj.
No bo już piętnaście minut i znowu nic nie zrobiliśmy. Yy, zadania. Co mamy jeszcze do zrobienia? Pobocznych. Yy, no to to chyba będzie trudne do zrobienia. Dobra, udajmy się.
Piekielnik żmijooki.
Chodź tu, płotko. Skąd nadbiegniesz? Tędy. Chodź, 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 koniku. Kurczę, nie da się w biegu wsiąść. Szkoda. Jak w Asasynie.
Zrobię sobie pracę i upoluję niedźwiedzia.
No. Dobra, młody, spieprzaj. Asusrał. Co tam było takiego czerwonego? Pewnie wunsz. Dobra, dawaj, patatajaj, patatajaj. Nie wiem, ta nasza płotka ma całkiem niezłą staminę, kurczę. Aha, okej. O, nie da się skoczyć. Dobra, złaź. A, przytrzymaj, okej. O, dobra, pogadajmy.
Jest tam kto?
Dzień dobry, ja po zadanie.
Zgubiłaś klucz, babciu?
Nie, patelnię.
Zobacz, jaki model twarzy jest podobny do tej karczmarki.
Ten dom zawsze stał pusty. Aż nagle w noc przed bitwą przyjechał tu jakiś jegomość i wszedł jak do siebie. Stoję przy oknie, żeby zobaczyć, co się dzieje. I musiał mnie zobaczyć, bo patrzę, a on idzie w stronę mojej chaty. Złapałam patelnię, żeby jakby co się obronić. A ten grzecznie pyta: babciu, masz może brzozowej kory, jagody bzu albo chociaż kilka węgielków? Nie, mówię. I chyba na głowę upadliście, żeby po nocy o takie głupoty ludzi wypytywać. Ale widzę, że on wcale mnie nie słucha. Tylko na patelnię się gapi niby sroka w gnat. Pożycz mi ją, babciu, oddam z rana. <laughs> No, trochę się dziwiłam.
Ale jest desynchro, kurczę.
Co on tam będzie po ciemku smażyć?
Do ruchu warg. No wiadomo, że to było nagrywane do angielskiej wersji, no ale można było nad tym lepiej popracować.
Mam, to dałam.
Zaiste porywająca historia, która mam nadzieję wkrótce się skończy.
Aż ty niemiły.
Nad ranem do chałupy zajechał ktoś jeszcze, ale potem wyszedł tylko ten pierwszy jegomość. Zamknął drzwi na klucz, wsiadł na koń i tyle widziałam jego i moją patelnię. No ona stara była, czarna od sadzy. Strata niby mała, ale innej nie mam. Może ty mi pomożesz, złociutki, co? Przyniesiesz babci patelnię? No, sama tych drzwi nie wyważę. <laughs> A po prawdzie i tak bałabym się wejść do środka. Bo zza drzwi taki smród bije, że ja myślę, że
No oczywiście, no zaciukał go tą patelnią. Pewnie jeszcze w głowie mu tkwiła.
on tam chyba leży.
No dobra.
Zlecenia na patelnię jeszcze nie miałem. Dobrze, wejdę tam i rozejrzę się za nią. Lepiej tu zaczekaj.
No dobra, otwieraj to. Yy, aha. A, okej, czyli można znakiem to rozpiżyć. Yy, da się to zalokować te drzwi? Nie da się. Ops. Yy, dobra, od razu mieczyk. Przeszukajmy. O, bierzemy wszystko, co się da. Walić tą fajkę.
Ciało. To tłumaczy smród. Uduszony garotą i do tego stare blizny, jak u żołnierzy.
No, bym się nie zdziwił.
Co mówiłeś, złodziutki?
Że to jest ten poszukiwany gość może przez nas. Proszek alchemików. Dobra, bierzemy. A, tylko zbadaj, okej. Okay. Fosfor bierzemy. Coś jeszcze potrzebnego tutaj jest. Temerski miecz krótki. Kurna, bierzemy. E, tutaj coś można zbadać.
Jakieś dokumenty, spalone prawie do szczętu, ale niektóre fragmenty dałoby się od...
Patelaczkę mamy.
Oto i bezcenna patelnia, ale wyszorowana do czysta.
A jak ja gadam do siebie, to mówią, że dziwaczeję.
No, babcia się ucieszy.
Wygląda na to, że nasz tajemniczy jegomość potrzebował nie samej patelni, a sadzy, żeby zrobić tusz i napisać listy.
No, zdolny kurka wodna.
Znalazłeś patelnię?
Aha, dobra, fajnie, że... A nie możemy tego podnieść? Kurna. Dziadostwo. A, jeszcze tutaj coś mamy.
Pęknięty monokl. Ciekawe.
Znalazłeś patelnię?
Tak, znalazłem, babo, kurde, daj mi spokój. A w worze coś jest? I... Kurwa, weźmy. A ciul. Porozmawiajmy z babcią.
Proszę, twoja patelnia.
Moja? Ale ona była cała czarna od sadzy. A w tej bym się mogła przejrzeć, gdybym chciała.
No i pewnie nie będzie ci smakowało w takiej czystej.
Takie te lata.
Właśnie sadza była temu jegomościowi potrzebna. Zdrapał ją i zrobił z niej tusz. Widać musiał coś napisać pilnie, a inne dokumenty pilnie spalić.
A, a ten drugi?
Nie żyje. Skrzyknij paru chłopców i zakopcie go pod wsią głęboko, żeby trupojady go nie wygrzebały. I dobrze radzę, nie mówcie o tej sprawie czarnym.
Czekaj, czekaj! Należy ci się coś w podzięce. Masz, synu.
Buziaka. <laughs> Od takiej babki wioskowej. Co nam dała?
Smażę.
Yy, dobra, przejrzyjmy sobie nasz ekwipunek, bo może... Mhm, okej, ale tak. Yy, ten miecz... Yy, No, nie, zaraz, ten wiedźmiński jest gorszy. Aha, no dobra, okej. Nie tak. To też nie chcę tak, okej. Yy, tutaj te nadpalone dokumenty możemy przeczytać. Dobra, to sobie też przeczytam w trakcie montażu. A list to nie. Yy, to też nie, to też nie. Dobra. Odbiegnijmy sobie tutaj. A, tak się gwiżdże. No chodź, koniku, już idę. Ale zaraz, czekajcie, interesuje mnie, co to jest za znacznik tutaj. A, wilcy. Koniku, nie panikuj. A da się zlokować na wilku? O, da się, super. No. No, dojedź go. Złaź z tego konia. Chodź tu, wilcu. Chodź tu. I giń, kurczę. Nie będziesz mi dupy zawracał. Chodź, koniku. Nie, nie, chowaj, chowaj. O fuck. Stój! Dobra, jedziemy do tych Nilfgaardczyków.
Jedź, Płotka.
A ty schowaj tą brzytwę. Tą też. Kurde.
Rusz się.
Jak ty się do tego konika odnosisz, chamie i prostaku jeden.
Ale jesteś paskudny.
Kurna, nie będę walczył przecież z całą watachą. No, powiem wam, naprawdę bardzo, ale to bardzo fajnie się jeździ przez ten las. Widzę, że nasz konik może się spłoszyć. Uhuhu. O kurna, utopce. Nieciekawie się robi, moment. Ja sobie rzucę okiem na mapę świata. Gdzie ja mam się udać? Aha, to jest moja pozycja. A tutaj jest Yennefer. A ja jeszcze dużo rzeczy nie widziałem. Miejsca mocy nie widziałem. Nieodkrytego miejsca. Kurczę, jeszcze tyle rzeczy. Yy, wiecie co, ja sobie zrobię to inaczej. Zrobię tak zadania. Yy, zaginiony w akcji nie. Zlecenia wiedźmińskie to licho sobie ze studni ogarnę. No podjedź.
Dobra, zobaczmy daleko to. trzysta pięćdziesiąt metrów. Chyba nam się stamina... Nie, trzysta pięćdziesiąt? Nie, pięćset, przepraszam. Zobaczmy sobie to miejsce mocy.
Miejsce mocy. Mogę z niego zaczerpnąć.
Zejdź, zejdź, zejdź z kunia. Spróbujemy walki. Z upiorem. No słyszę cię. Tutaj jesteś. A, to zapomniałem. Nie tak się walczy. O, fuck, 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 fuck. Dobra, dobra. A jeszcze niewykończony ciul. Dobra. Dead. Dobra, można coś podnieść. A, weźmy wszystko, bo to składniki alchemiczne. Jak to można zaczerpnąć? O! O! Dobra, e, z wilkiem to szybka przeprawa. Szczególnie, że był jeden tylko, to proszę cię. Nie, to później. Później zainwestuję to. Najpierw to licho może bym dojechał. Same wilki. Jakie okrzyki, jak oni po prostu uciekają przed nimi. Albo, moment, moment, moment. Zaparkuj tego konia. Wejdź. A, no dobra, zrzućmy okiem na ten rozwój postaci. Poziomy, okej. Doświadczenia, zyskasz kolejny poziom. Okej. Okay. Punkty umiejętności, umiejętności już te, które posiadasz. Okej. Grup umiejętności. Mm. Okej. Aha, tutaj mamy możliwość. Trening silny, szybki atak, silny atak, defensywa. E, nie tak. Też nie tak. Ale zaraz, aha, okej, tutaj mamy znaki, alchemię, zdolności, tej mutageny mamy. Mhm, rytm dobowy. Nie wiem, weźmy sobie na razie, walczymy chyba głównie szybkim atakiem. Aha, nie możemy użyć go, dlaczego? Aha. Nie, zaraz, moment. Yy. Aha, bo tak możemy wykupić, okej. Bo te pierwsze mamy wykupione. Yy, silny atak, szybki atak. Yy, defensywa nie, trans bojowy chyba nam nie jest potrzebny. Zasięg ardu to nie, ale mikstury. Mm. Kurczę, tyle tego tutaj jest.
Wow, kiedy ja mógłbym takie coś wykupić? Aha, okej, ja to sobie wykupiłem niby. Ale co ja mogę tutaj zrobić? Pusta kieszeń. E... Aha, okej, rozumiem. Ja mogę sobie taką umiejętność dodatkową włożyć. E, okej, a czy ja ją mogę sobie wyjąć później? Usuń. A, okej, rozumiem. Nie no, to sobie wezmę na pewno, bo to się przyda na razie. Żywotność nam się zwiększa. Okej, myślałem, że w tym odcinku jeszcze to licho byśmy dojechali. Ale to chyba nie będzie takie proste. Wiecie co, wróćmy na gościniec tutaj. Jako taki. I dojedźmy może do miejsca, gdzie to licho urzęduje niby. A, okej, dobra, dobra, dobra. Nie chcę się wdawać w walkę na razie. Dobra, ja to wyjdę. No dobra, ja w tym miejscu się chętnie z wami pożegnam. Zapraszam was na kolejne odcinki. Dzięki za oglądanie. Jeżeli wam się podobało, zostawcie łapkę w górę. Wpadajcie na Facebooka, Instagrama. Linki standardowo macie w opisie. Trzymajcie się, do zobaczenia, cześć!